Siema, witam w dość obszernej recenzji słuchawek FIIO FH5S. Od razu Wam mówię, że recenzja będzie długa, techniczna i bardzo obszerna. Nastawcie się raczej na słuchanie niż oglądanie, ale dopiero za jakieś kilka minut, ponieważ na samym początku sobie zobaczymy, jak wyglądają słuchawki i o co w tym tak naprawdę wszystkim chodzi. No i też co w zestawie. No ale dobra, przejdźmy dalej. Odsłuchy, moi drodzy, prowadziłem na urządzeniu Astell&Kern Kann Alpha. Jest to jeden z fajniejszych odtwarzaczy, który powiedzmy, że nie kosztuje jeszcze miliona złotych, tylko jakieś 8 czy 8,5 tysiąca. Za to jest bardzo potężny, ma cały szereg wyjść. Tu mamy 2,5 mm, 4,4 mm balans, 3,5. Mamy regulację głośności, mamy przełączniki, ale nie o Astell&Kern Kann Alpha mowa. Mowa jest o słuchawkach, które sobie zaraz zobaczymy z bliska. Więc tak, kategorie odsłuchu, jakie tutaj przyjąłem, to są tony niskie, tony średnie, tony wysokie, szerokość sceny, czyli tak jak zakładacie słuchawki i słuchacie ich, zamknięcie sobie oczy i macie wrażenie, że z lewej i z prawej strony dźwięk nie otacza was, nie, czy inaczej, nie jest wam wtłaczany prosto do uszu, tylko otacza was z lewej i z prawej strony w jakiejś odległości, tak jakbyście mieli głośniki. Co tu jeszcze mamy? Separacja pasm. Chodzi tutaj między innymi o to, czy poszczególne, nie wiem, jakby to powiedzieć, czy góra, średnica i dół mają swoją przestrzeń, w której się jakby poruszają, czy są na siebie ponakładane, czy sobie jakby przeszkadzają i zakłócają się nawzajem. Mamy też coś takiego jak dynamika słuchawek, czyli jak słuchawki radzą sobie w takich jakichś bardziej, powiedzmy, skocznych nagraniach, czy cięższych nagraniach, czy bardziej technicznych, typu Infected Mushroom, czy tego typu rzeczach. No i oczywiście ostatnie, reakcja brzmienia słuchawek w zależności od poziomu głośności. Chodzi o to, że jak słuchacie cicho muzyki, a potem nagle chcecie sobie przygłośnić, troszeczkę dorzucić do pieca, to czy słuchawki będą grać tak samo, czy ich brzmienie jednak się zmieni. Bardzo polecam robić ten test również w przypadku głośników Bluetooth, ponieważ mało który gra tak samo na niskim, średnim i wysokim poziomie głośności. Zazwyczaj im głośniej, tym mniej basu. No ale dobra, nie o tym chciałem mówić. Co my teraz tutaj? Aha, chciałem wam pokazać, co jest w zestawie. Patrzcie sobie. Mamy basowe końcówki, mamy końcówki, które podkreślają wokal, mamy końcówki z pianki, mamy końcówki podwójne, biflange, mamy też zbalansowane i ich też jest 3 pary, z czego jedna z nich jest założona na słuchawkach. Następnie mamy wtyk 2,5 mm, 4 piny, 4,4 mm, 4 piny oraz szczoteczkę do czyszczenia słuchawek ze szpikulcem na końcu, który służy do przełączania tych oto modyfikatorów bass, mid, treble. Na późniejszych grafikach, jak zwrócicie uwagę, będzie pokazana, jak ta zwrotnica wygląda w środku w słuchawkach, ale wróćmy do poprzedniej grafiki. Mamy tutaj też taką śmieszną blaszkę, jakbyście zobaczyli w dolny prawy róg zdjęcia. Ta blaszka służy do podważania wtyku gniazda, przepraszam, MMCX, które Wam zaraz pokażę. Tutaj macie słuchawki FH3. Tutaj macie słuchawki FH5. Te lubię średnio, ponieważ moim zdaniem te są lepsze, te są gorsze, ale to jest mój własny gust, prawda? Ale słuchajcie, te słuchawki, no ja wam powiem, to jest coś pięknego. One mi się naprawdę bardzo podobają z wyglądu i z brzmienia również. Niestety, ciężko będzie teraz żonę przekonać, żeby wydać 1131 zł na słuchawki. Więc tak, tutaj są te przełączniki, tak jak wam mówiłem wcześniej. Złączam MCX, tu się wkłada tą blaszkę, podważa się i złącze wychodzi. Tutaj mamy bardzo fajną sprawę, czyli wymienne wtyki. Odkręcamy, wyciągamy i teraz sobie zobaczcie. Tutaj mamy 4 piny, tutaj mamy 4 piny. Tu jest takie wycięcie. Niech no ja sobie zerknę. O, teraz widzę. I tutaj w tej części jest taki pin, taka wypukłość. Musicie po prostu dopasować ten pin. Wtykacie, o, do końca. Zakręcacie to. Et voilà. Przykręcone, wymienione bez problemu. Ok, możecie wymieniać cały kabel, ale powiem wam szczerze, pomimo tego, że FIIO naprawdę dużą, długą drogę przebył od pierwszych konstrukcji z złączami MMCX, teraz to jest o wiele bardziej wytrzymałe rozwiązanie. Nie obciążałbym tego bez potrzeby. Po prostu im więcej i częściej to będziecie zmieniać, tym większa szansa, że to w końcu weźmiecie i upitolicie. Dobra, jako że już sobie popatrzyliśmy na śliczne słuchawki, troszkę technikaliów, pozwólcie. Jeżeli chodzi o słuchawki FH3, impedancja 24 ohmy. Impedancja to jest ile, jakby to powiedzieć, jak bardzo słuchawki obciążają odtwarzacz, jak dużo prądu pobierają, jaka duża oporność jest słuchawek. FH5 ma 19 ohm, czyli troszkę mniej, ale FH5S ma już aż 40 ohm oporności, czyli powiedzmy, że dużo ciężej jest je napędzić. Jeżeli chodzi o czułość, FH3 114 dB, FH5 119 dB. FH5S mają 106 dB, tylko 106 dB. Jest to dość niewiele. Skutkiem tego głośność FH5S jest niższa. Czyli na przykład na odtwarzaczu mam ustawione 80%, czy tam głośność 80 na 150, FH3 już szaleją, FH5S no jest średnio.
Ostatni parametr, z którego często się wyśmiewam, ale też wam go podam. Pasmo przenoszenia. FH3 i FH5S mają od 10 Hz do 40 kHz, ale FH5 zwykłe mają od 15 Hz, czyli mają troszkę, nie schodzą może tak nisko jak FH5S i FH3. Ceny. FH3 obecnie kosztują 599 zł. FH5 zwykłe kosztują 839 zł. FH5S, jak wspominałem, 1131 zł. Są to najdroższe słuchawki z całego zestawienia. Moim zdaniem warto. No ale dobra. Przejdźmy sobie do głównego dania tej recenzji, czyli do tego, jak te słuchawki brzmią. Teraz sobie będziecie oglądać graficzki, które pobrałem sobie ze strony fiio.com. Powinny być na początku FH3, potem FH5, potem FH5S. No ale dobra. Brzmienie. Jak na razie muszę mieć poziom basowy, żeby mieć się do czego odnosić, porównując FH5S do pozostałych konstrukcji. Jeżeli chodzi o bazowe brzmienie, prosto po wyjęcia z pudełka, bez modyfikacji w postaci tych samych właśnie przełączników, tych zwrotnic. Słuchawki grają bardzo równo, nie faworyzują pasm. Odnoszę wrażenie, że wysokie tony są bardzo dyskretne, dla mnie ich poziom jest troszkę zbyt niski, ja lubię mieć ładnie podkreśloną górę. Przy muzyce klasycznej słuchawki sprawują się dobrze, ale tylko dobrze. Bas nawet przy ustawieniu domyślnym jest dość mocny. Przyznam, że słuchawki oczywiście wygrzałem, nie są to słuchawki prosto z pudełka, więc one tego wymagają, ponieważ mają, z tego co pamiętam, dwa przetworniki, zwykłe magnetyczne i dwa armaturowe. Czyli magnetyczne trzeba wygrzewać, armatur nie. Bas nawet przy ustawieniu domyślnym jest dość mocny, średnica dość dobrze zarysowana, ale nie wybijająca się. Odnoszę wrażenie, że jest jednak lekko cofnięta. Góra jest raczej nieśmiała, przykryta lekkim kocem. Scena jest standardowo prowadzona, można by się tego spodziewać po słuchawkach dokanałowych bez użytych końcówek rozdzielających kanały, czyli zbalansowanych. Słuchawki grają raczej w głowie, lekko wysuwają się do przodu, jeżeli chodzi o scenę oczywiście. Separacja pasm jest poprawna, też bez szczególnych fajerwerków i efektu wow. Słuchawki są zdecydowanie dynamiczne, spodobają się fanom ciężkich brzmień. Nie są to słuchawki wysterowane liniowo, bawiąc się poziomem głośności, ryzykując lekko przy wyższych głośnościach, nie mają tendencji do przesteru, ale jednocześnie dźwięk staje się chaotyczny, nieuporządkowany. Pasma mocno zaczynają zachodzić na siebie. Przy niskich poziomach głośności słuchawki grają bardzo przyjemnie, delikatnie. Na średnich poziomach głośności też jest ok, ale jednak na tej zmianie, czyli z niskich poziomów do średnich, bas zyskuje najwięcej. Warto zwrócić na to uwagę, gdyby przyszło Wam odsłuchiwać ten model. Gdy dostarczy się słuchawkom dobre źródło oraz bezstratny format plików, potrafią odwdzięczyć się wysoką kulturą grania. Warto zapamiętać, że podłączając je do smartfona jedyne co zyskamy to wysoki poziom irytacji. Nie daj Boże używacie Spotify'a czy YouTube'a. Takie odsłuchy powinny być karalne.
Wyobraźcie sobie, że mieszkacie na wsi, macie do dyspozycji tylko wiejską, szutrową drogę i kupujecie sobie niskopoziomowy Ferrari. Nie oznacza to, że Ferrari jest kiepski, tylko macie kiepską drogę, tak? Więc kupując sobie słuchawki FIIO FH5S, podłączając je do smartfona i używając YouTube'a, nie oznacza to, że słuchawki FH5S są kiepskie, tylko macie kiepskie źródło i zarówno pliku, jak i dźwięku, tak? To nie są słuchawki przeznaczone pod smartfona. Powinniście mieć co najmniej DAP-a, czyli dobre urządzenie Digital Audio Player, czyli potocznie mówiąc odtwarzacz, albo DAC-a, czyli kartę dźwiękową zewnętrzną podłączaną przez USB do telefonu komórkowego. Zmieniłem wtyk na 4,4 mm zbalansowany. Różnice są następujące. Jest szersza scena, lepsza separacja pasm, grzeczniejsze prowadzenie basu, miększe brzmienie. Powiem wam szczerze, aż żal było mi wracać do zwykłego, niezbalansowanego wtyku. Zmieniłem później podbicie na górze, czyli przełączyłem ten przełącznik. Góra faktycznie się poprawiła, nieznacznie co prawda, ale wystarczająco, żeby w mojej ocenie poprawić ich brzmienie. Podbicie basu też tutaj akurat nie jest dobrym pomysłem. Zalał resztę i odnoszę wrażenie, że słuchawki zaczynają brzmieć trochę kulawo. Ale w momencie, kiedy podbiłem średnicę, słuchawki naprawdę ładnie uzyskały. Dużo tutaj, więc pozostaje pytanie, czy w momencie, w którym ja pozostawię wszystkie przełączniki na dole albo przełączę je wszystkie do góry, czy to będzie to samo brzmienie? Otóż nie. Zrobiłem eksperyment w lewej, zostawiłem wszystkie u góry, w prawej wszystkie na dole i powiem wam szczerze, to było bardzo nieprzyjemne doświadczenie. Teraz brzmienie, oczywiście jak już wszystkie są u góry, brzmienie jest soczyste, pełne, scena szeroka, otacza człowieka w sposób taki, że można odnieść wrażenie, że jest się w studniu, dosłownie studniu nagrań. Więc teraz tak, chcąc oddać sprawiedliwość porównaniu modelu FH3, FH5, FH5S, wszystkie słuchawki grały na wtykach 3,5 mm 3-pinowych, czyli tych niezbalansowanych. I powiem wam naprawdę, że tak jak wróciłem z 4,4 z balans na 3,5 niebalans, to doświadczenie było bolesne. Niemalże fizyczny ból, tak jakbyście nagle przestali słyszeć dźwięk stereofoniczny. FH5S są zdecydowanie najbardziej wymagające pod kątem głośności. Musiałem minimum 25 czy 30% dorzucić do poziomu bazowego FH3 czy FH5, żeby mieć ten sam poziom głośności. Więc tak, niskie tony. Przy FH3 delikatniejsze są niż w FH5S. Są dobrze kontrolowane, nie wybijające się ponad resztę. FH5S bas jest bardzo mocny, wyraźny, groźny. Zdecydowana podstawa brzmienia. FH5. Bas jest nieśmiały i lekko kleisty. Nie schodzi tak nisko jak w przypadku FH3 czy też FH5S, co też było zaznaczone na parametrach. Przecież FH5, tak jak napisał producent, schodzi tylko do 15 Hz, a nie do 10. Średnie tony w FH3 Średnica jest cofnięta, gra jakby lekko z tyłu głowy. FH5S jest średnica wyrównana, lekko cofnięta, ale obecna, harmonizuje z resztą brzmienia. Nie krzyczy, wybrzmiewa tam, gdzie trzeba. FH5. Średnica jest lekko wypchnięta do przodu, mało szczegółowa, sprawia wrażenie lekko przykrytej kocem. Tony wysokie w FH3. Jak na mój gust są naprawdę dobrze odwzorowane, są soczyste, nie ma tam sybilantów ani igieł. Sybilanty to są takie tony, które sprawiają ból przy głoskach syczących, przy perkusji i tak dalej. FH5S jest to bardzo grzeczne brzmienie, nie wybija się ponad szereg, jest, żeby podkreślać dźwięk i dopełniać całość. Jest to taka wisienka na torcie. Oczywiście mówimy cały czas o brzmieniu FH5S, ale już z modyfikatorami w postaci tych przełączników. Na początku chciałem tego nie ruszać, ale potem stwierdziłem, że to jest cecha charakterystyczna tego modelu, a nie modyfikator w postaci kabla i sposobu podłączania, czyli balansu. Dlatego też zdecydowałem się użyć tego modyfikatora. FH5. Dalej mówimy o wysokich tonach. Mam wrażenie, że projektant zapomniał o wysokich tonach w tym modelu. One tam chyba gdzieś są, ale jak dla mnie to jest ilość czysto homeopatyczna. Czyli niby jest, ale jak dla mnie zdecydowanie za mało. Cena w FH3 jest szeroko nawet na kablu 3,5 mm, otacza człowieka naprawdę dookoła. Tak jakbyście mieli słuchawki dosłownie lewitujące kilkadziesiąt centymetrów od głowy. FH5S. Scena jest skromniejsza niż w przypadku FH3, ale za to bardziej uporządkowana. FH5 nie jest źle. Scena jest nawet ciutkę szersza na zwyczajnym wtyku niż przy FH5S, ale nie jest tak szeroka jak w przypadku FH3. Separacja pasm. FH3 to jest geniusz. Serio, założyłem te słuchawki i myślałem, że padnę. Każdy dźwięk gra osobno, ale razem w harmonii z resztą pasma. To jest tak, że możecie usłyszeć nawet na zwykłym wtyku każdy instrument z osobna, jeżeli się na nim skupicie, a jeżeli się nie skupiacie, to on gra razem z drużyną, on nie gra sam sobie. FH5S nie jest tak spektakularna ta separacja jak w przypadku FH3, ale jest za to precyzyjniejsza. FH5. Szczerze, jaka separacja? Słuchawki te dają nam jedno garnkowe danie w postaci muzyki centralnie, nie? Zamawiacie risotto i zamiast dostać warzywa na ryżu, dostajecie warzywa zmieszane z ryżem, sosem, mięsem i nie wiadomo czym jeszcze. Dynamika słuchawek. FH3 zdecydowanie niższa dynamika jak w FH5S. FH3 są dyskretniejsze, grzeczniejsze. FH5S zdecydowanie bardziej dynamiczne, głównie przez mocny bas. FH5 średnio z tą dynamiką. Powiem wam szczerze, nic szczególnego. Reakcja na zmianę głośności. FH3. Im głośniej, tym więcej średnicy. Ale nie gubią się. Można im dać lekko w przysłowiowy palnik, a słuchawki nie mają skłonności do wpadania w panikę.
Na niższych głośnościach jest przyjemnie, spokojnie i grzecznie. FH5S przy wysokich poziomach głośności słuchawki wrzeszczą, zarówno średnicą, jak też i górą. Jak wspominałem wcześniej, mają tendencję do chaotycznego brzmienia, ale nie wierzę, żeby ktokolwiek słuchał muzyki z takimi poziomami głośności. Serio, żeby one wrzasnęły te słuchawki, trzeba naprawdę porządnie je przygłośnić, a ryzykujecie przy tym uszkodzeniem słuchawek i przede wszystkim słuchu. Więc przechodzimy do niskich poziomów głośności przy FH5S. Powiem wam szczerze, te słuchawki mam wrażenie, że są stworzone do grania po cichu. One przy niskich poziomach głośności grają w bardzo zrównoważony sposób. Są dokładne, precyzyjne. One płyną dosłownie z tym dźwiękiem. To jest coś niesamowitego, czego trzeba doświadczyć. Przy FH5 szczerze zróbcie coś dla siebie i nie przygłaśniajcie muzyki słuchając FH5. Serio. Przy niskich poziomach głośności FH5 zdecydowanie pokazuje swoją wartość. Jak w przypadku poprzedników brzmienie jest o wiele grzeczniejsze, pełniejsze i równiejsze. Takie dosłownie, jakiego człowiek oczekuje od słuchawek w tej cenie. Tylko tak jak mówię, naprawdę nie przygłośnijcie FH5 na wysokie poziomy głośności, bo tego się nie da słuchać. To co, może sobie podsumujemy. W mojej ocenie słuchawki FH5S zdecydowanie są warte swojej ceny. Potrafią pokazać wam muzykę, którą dosłownie pamiętacie z własnych wspomnień. To wam ożyją dawni mistrzowie, których słuchaliście po raz pierwszy, gdy ojciec puszczał wam muzykę z Radmora czy Daniela na głośnikach Tonsil. Dokładnie tak, jak to zapamiętaliście. To jest taka nowoczesna nostalgia. Odkrywacie na nowo muzykę, którą przecież znacie już na pamięć. Powiem wam, naprawdę fajnie jest żyć w tych czasach, kiedy tak ogromna rewolucja się dokonuje. Jakieś 5-6 lat temu nie zaryzykowałbym stwierdzenia, że słuchawki dokanałowe mogą brzmieć aż tak fajnie. Więc naprawdę moim zdaniem te słuchawki naprawdę są warte swojej ceny. Pracuję w sklepie MP3 Store w Gdańsku i oczywiście będziecie mogli tam odsłuchać tych słuchawek. Jednocześnie pragnę podkreślić, tak jak podkreślam za każdym razem, kiedy testuję jakieś słuchawki, ja nie robię tej recenzji dlatego, bo ktoś mi kazał. Ta recenzja nie jest sponsorowana, nie jest zlecona, w żaden sposób nie jest wymuszana. To jest po prostu moje własne prywatne zdanie na temat czegoś, co miałem szczęście testować. Gdyby to był kiepski produkt, ta recenzja by nigdy nie powstała. Poza tym, gdyby to miała być recenzja sponsorowana, uwierzcie mi, że na samym początku byście się o tym dowiedzieli i zaznaczyłbym to wyraźnie. Dlatego też FH5S, czy warto te słuchawki w ogóle rozważać przy tych cenach? Przecież one kosztują dość sporo, jakby nie patrzeć. 1131, dobrze pamiętam?
W mojej ocenie warto. Warto ich chociaż posłuchać, bo może się okazać, że to jest coś, czego przez ten cały czas szukaliście, a nie mogliście znaleźć. Nowoczesna technologia, nowoczesne rozwiązania, nad którymi cały czas pracuje FIIO i przede wszystkim fakt, że FIIO słucha swoich użytkowników na forach i wszędzie indziej, dowodzi tylko tego, że naprawdę żyjemy w bardzo fajnych czasach i ja z niecierpliwością czekam na to, co przyniesie i pokaże przyszłość. Dzięki, że byliście ze mną w tej recenzji. Do zobaczenia w kolejnej. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Ja wiem, że recenzja jest długa, ja wiem, że dużo opowiadam, ale serio, czasami się tego krócej zrobić nie da. Na razie, do zobaczenia i hej.